Witajcie, drodzy moi widzowie, tu mam fajne takie cudo. Nintendo fajne, eleganckie. To jest glanc nówka. Tu jest takie 3D, fajne, eleganckie. Tu mam taką grę Pokémony, rewelacyjna, elegancka. No, glanc nówka, no. Te Nintendo to jest takie po prostu w cenie jest. To się to zamyka, Nintendo takie otwierane jest, rewelacyjne, no. Nówka glanc nie jest zniszczona, no. Tu mam gry Pokémony. No, to jest takie bardziej z takim rysikiem mam to Nintendo eleganckie i to zawsze sobie na tym Nintendo mogę pograć. To jest takie przenośna konsolka. No. Kupiłem to po prostu w ciemno i ja sobie takie coś kolekcjonuję. No po prostu myślałem, że to jest po prostu zepsute, ale jest dobre, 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 no. Po prostu miałem akurat taką ładowarkę i po prostu sobie sprawdziłem to i dobre jest. Jest na chodzie, to się tego otwiera. Fajnie, elegancko. O, tak to fajnie wygląda, drodzy moi widzowie. I tak się zamyka. No, to jest nówka glanc, nie jest zniszczone. To jest na chodzie i po prostu pełna wersja mam tych gier. To jest moja pełna wersja tej kolekcji. I zawsze sobie tego, gdzieś jak będę jechał sobie na jakieś wczasy, to wezmę sobie, pogram. No. Lubię sobie takie kolekcjonować gry. To jest moje hobby. To są moje... Grami się interesuję, ponieważ no, wolę się takim czymś interesować, takimi konsolkami, no, bo ja jestem osobą poważną i ja interesuję się takimi grami właśnie, no. To jest fantastyczne taka konsolka. Zawsze, no powiedzmy, jadę sobie gdzieś w pociągu i gram sobie na tej konsoli, no i po prostu załączam sobie taką grę, moją ulubioną i po prostu to jest fajne. Kolorowe, podświetlane i zawsze, no to ma 3D, 3D, drodzy moi widzowie, 3D. Fajne, zgrabniutkie, fajne, eleganckie. No, opłacało się kupić to za stówę, stówę. No, po prostu to, po prostu Bo tak to takie coś to jest drogie, drogie. No, ale kupiłem to po prostu okazyjnie, no. Po prostu ja se to tak do mojej kolekcji to trzymam, bo to po prostu ten znajomy to wystawił, ale to po prostu wiadomo, no, on powiedział, że się takim czymś nie zajmuje, on to po prostu ten kupił to na giełdzie, ale on to już w to nie gra, bo on powiedział, że on się takim czymś nie interesuje. Ale mówię, no słuchaj, wie pan co, może pan mi to wysłać, ja takim czymś się interesuję. Po prostu trzeba mieć talenty. Nie masz talentów, trudno się mówi, kiepska. To wtedy słaba głowa. No. Na wszystkim trzeba się skupić, pomyśleć trochę, no. Glanc znówka. Także mówię, drodzy widzowie, ja teraz tego mam, tu mam grę, tu mam grę, sobie tak gram i zawsze sobie tak myślę, tego, trochę się z pieskiem pobawię, no i jestem zadowolony, no. Trochę sobie słucham muzyki, dzwonią do mnie dziewczyny, może jakaś się dziewczyna trafi, no ale to jak na razie to tak, na razie chcą porozmawiać telefonicznie, zobaczymy, co dalej, może któraś tam będzie w końcu zdecydowana, ta dziewczyna, no. No. Na razie tak z pieskiem się bawię, dużo z pieskiem poświęcam każdy jeden dzień, no. Ten wesoły jest, fajnie się bawi ze mną, dużo ma zabawek i dużo ma takich maskotek swoich ulubionych, ten pies jest, no, ma swoje łóżeczko i po prostu bawi się zawsze tego. To jest mądry pies, mądry pies. To jest po prostu ten, nawet ja po prostu jem, ja mu dam pieskowi jeść też. No, u mnie nie ma to tamto, żeby pies chodził głodny. Jak ja jem, to on też je. No. Także tak mi czas mija, no. Trochę wiadomo, no. Przyjdzie taki czas, że będę sobie i też jeździł na skuterze. Trochę sobie tu pojeżdżę, czy nawet jakimś rowerem pojeżdżę.
Każdego zawsze po trochu, no. No. Też tylko czekam sobie jeszcze tak właśnie sobie zakupiłem właśnie ten akumulator, zamontuję i będę sobie niedługo jeździł skuterem. No. Także drodzy widzowie, zapraszam Was do drugiego mojego filmu. I także mówię, no dobra konsolka to jest. To jest the best. Fajna, zgrabniutka. Zapraszam Was, drodzy widzowie, do drugiego filmu.